Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i teraz w kolejnym odcinku naszej różowej serii, moi drodzy, a dzisiaj Singularity z jego addonem Denied Requisition From, form, form? Tak, tak to się czyta, przepraszam bardzo, nie wiem do końca, y, form niby tak. E, no po polsku formularz odrzuconego <clears throat> wniosku. Co robi dany addon? Na początku próby E M P generują się o trzydzieści sekund dłużej. No plus wszyscy ocalali rozpoczynają grę w cieniu, czyli po prostu tym, y, że możemy się do nich teleportować. Yy, także okej. Yy, wczoraj nie było odcinków, jak coś, moi drodzy, odcinka. <clears throat> Boże, przepraszam, ciągle lekko przeziębiony. Nie było odcinka dlatego, że yy, był u mnie mój przyjaciel jeden, drugi, bo urodzinki miał i było po prostu organizowane, także ja wstałem jutro. To co ja pieprzę w ogóle? Ja wstałem wczoraj yy, i muszę zmniejszyć kamerkę chyba, bo jest trochę za dużo, mam wrażenie. Yy, wstałem wczoraj, <clears throat> sprzątałem, robiłem tam wszystko, przygotowywałem, dlatego nie miałem zbytnio czasu na nagranie po prostu materiału. No i tyle, ale teraz wiecie, mam tydzień wolnego, więc mam czas na materiały. Daję ready i zaczynamy. Także będzie, mater-, będzie materiał dzisiaj, live'a nie będzie, może w poniedziałek sobie zrobimy live'a jakiegoś. <clears throat> Zobaczymy. No i co? No i tyle. Yy, ogólnie rzecz biorąc tak, addon całkiem yy, interesujący. O ja pieprzę, to ja gram nim i akurat dają mi jego mapę. Yy, nie liczę na zbytnio tutaj, wiecie, <clears throat> niesamowity y, gameplay, ponieważ nie lubię zbytnio grać tym killerem i nie umiem korzystać z tych y, kapsuł. Y, jestem gównem na nim, po prostu w skrócie tak jakby, nie? Y, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli oczywiście odcinek się wam spodobał, pamiętajcie o zostawieniu lajka w górę, subskrypcji na kanale, jeżeli możecie, komentarz, jeżeli macie taką ochotę i wyłącznie. <clears throat> No i co? Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Oczywiście stay hydrated, wodę, pamiętajcie, se pijcie, tako. Mhm. Woda, woda, zdrowia doda. No. Także, yy, no, te E M P ładowanie trzydzieści sekund dłużej na początek próby, to jest taki początko, no wiecie, początek próby. Także w sumie ten addon potem już nie będzie egzystował. Na początek próby E M P ładuje się trzydzieści procent dłużej, y, trzydzieści sekund dłużej, no i wszyscy są w cieniu. I to wszystko. Potem to już y, normalnie się E M P ładuje, chyba, tak mi się wydaje, <clears throat> ponieważ tam było napisane, że na początek próby. Więc no. Jego drugi addon na przykład jest o wiele bardziej ciekawszy, ponieważ robi chyba, że jak się rozłoży biokapsułę, czy tam biokapsułę, to widzimy aury w obrębie sześciu metrów od rozłożonej kapsuły. To jest całkiem useful ogólnie, ale to już w kolejnym odcinku, jeżeli chodzi o różowe addony naszej Iridescent. E, także no, teraz gramy z tym addonem. <clears throat> Może, przepraszam za kaszel, moi drodzy. No i co? Mapa Singularity. <clears throat> My gramy Singularity. Ktoś tu ewidentnie chyba nas po prostu prześladuje. Dobra, nie wiem, ogólnie tak. Yy, ja, jeżeli chodzi o te stawianie kapsuł, nie jestem dobry, więc wybaczcie. Wiem, że jak chyba wyceluję w surwa, to mogę się tepnąć, nieprawdaż? Tak to działało? Chyba.
Okej. Na razie oni nie mogą... O, siema. Tak to się robiło? Nie pamiętam, ty, moi drodzy. O, tak to się robiło, dobra, ty. Okej, okej, pamiętam. Muszę kliknąć. Dobra, mamy. Achievement get, Boże. Siemanko. Okej, wow. <clears throat> Pierwsze powalenie, jeszcze achievementa zrobiłem, co ciekawe. I haczek jakiś blisko tu mamy? No tak niezbyt, ale na rezonans możemy jak najbardziej zanieść. Może geny są kręcone gdzieś tam, więc why not ogólnie. Dobra, haczyk. Dziękuję. Możecie dać w komentarzach znać, czy właśnie lubicie grać tym killerem, czy nie lubicie grać na niego, czy lubicie grać nim właśnie na przykład. Jestem ciekaw zdania ludzi na jego temat. Oho, widzę cię, koleżanko, wiesz o tym? <clears throat> Okej, siemano. Fajne jest to, że szybciej przeskakujemy ogólnie i wszystko. Czy to jest ogólnie e, czyste prześladowanie? Yy... A, takie jesteś. A ja to szybciej kopię przecież, właśnie. <clears throat> No właśnie, właśnie. Dobrze, dobrze. Dobra, ale to ogólnie jest y, fajne. Podoba mi się. O, siema. A już mają, mają E M P wszystkie, także trochę dupa. Dobra, okej, okej. Koleżanka ewidentnie nie chce wbiec tam w tamto. No dobra, dobra. Jest to zrozumiałe. Jest tu paleta, właśnie. Dobra, skopiemy to wszystko, bo to trzeba raczej, wiecie? Mi się wydaje. Okej. Ona jest na tamtej palecie, także idziemy tam od razu. <clears throat> You kinda fucked it up, I'm not gonna lie. <clears throat> No dobra, mamy ten efekt, więc fajnie. O ja pieprzę. Jaka tutaj, nie spodziewałem się, że tu jest taka, wiecie, taka długa jakby lupa. O, tu też jest strasznie długa lupa, no. Nie jestem fanem tej mapy. Jej to zeszło? No to cóż. <clears throat> Nie wiem, jak to do końca działa. Czy to oni, oni trochę go znerfili chyba, co? You son of a bitch. Nienawidzę tej mapy, naprawdę, guys. Boże, oni zaraz skręcą tyle genów. Nie potrafię na niej grać, nie jestem fanem tej mapy, niestety. I'm not a big enjoyer.
Okej. No naprawdę mówię, nie dość, że tym killerem to ta mapa, nie? No ale co zrobisz? No unlucky, unlucky. Bywa i tak, nieprawdaż? Dobra, tu trzeba kogoś innego gonić, nie? Myślę, że to może być dobry pomysł. O, lag. What the fuck? Okej, ciekawa paleta. <clears throat> Nie powiem. Dobra. Czy ono wejdzie do góry? Chyba niezbyt, ale tutaj ktoś kręci Genatana. Okej, widzę, że w minę się bawimy. <clears throat> No dobrze, nie szkodzi. Tutaj była gdzieś Jane ogólnie, tyle wiemy, nie? Musimy poobserwować trochę, wiecie, na mapie może co się dzieje tutaj, o tutaj, a, a propos. Okej, nie, nie zdążę się tepnąć na pewno, ale o! Albo jednak, siemano. Okej. O, to sobie ładuje chyba, co? Okej, okej. To postawimy oczywiście, wiadomo. A gdzie ona jest? Halo? A, naokoło. Oj, zostałem zbejtowany na okno, moi drodzy. No widzicie, jak mi ograła? Ładnie, ładnie, koleżanko. Mamy Jolta, więc fajnie, jakbyśmy ją tutaj zdążyli jeszcze schwycić. No to ostatni raz twojego lupa, koleżanko, więc przykro mi, ale <clears throat> teraz raczej leży, bo to nie ma palet chyba. Więc chociaż tyle wiemy. Na szczęście. No przykro mi, koleżanko. Wiem, że znowu chyba ty, <clears throat> ale jest jak jest. Nic nie mogę na to poradzić. Jesteś już najbliższym celem, więc no tak się stało, no. Dobra, haczyk, no tak, dokładnie, drugi raz ona, no. Jest jak jest, już mówiłem. O ty, karakanie. Mówię, a podczas chase'a powinienem to pewnie też stawiać. Lecz moje umiejętności na nim to wiecie jakie są, jak już mówiłem wam. <clears throat> Znikome. Nie widzę jej. The fuck, man? Okej, no nie wiem, gdzie ona, o tam jest. Tutaj się raczej nie tepnę. Mówię, nie, nie umiem, nie umiem nim grać, naprawdę. O, widzę cię, koleżanko. I saw you. No proszę, zaznacz ją.
Okej, dzięki, chociaż tyle. <clears throat> Chociaż tyle. Koleżanka nawet szybka jest, nie, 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 niewiarygodna aż. Dobra. <clears throat> Tam mamy to. A. Do którego się tepłem? A to jest poza terenem, dobra, jestem upoś. Siemano. Siemano, kolano. Raczej ją mamy, co chyba. Iś. Dobra, mamy to. Mówię, gierka, ja się nie spodziewałem niczego większego, więc jak przegramy, to naprawdę nic się nie stanie, moi drodzy.
Material secured.
<clears throat> Rezonans fajnie było, nie? Zanieść. Może spróbujmy, no. Może jeszcze jakiś mini comeback zrobimy. No i słabe jest to w tym addonie, że on już jakby prawie nie egzystuje. Mówię, te E M P normalnie już się regenerują, więc to tylko początkowo tak niestety, nie? Oj, koleżanko. Mamy tutaj jeszcze tu jedną. Właśnie, okej. Okej, okej, spoko, spoko. <clears throat> Spoko, spoko. Na grillku, o, siema. Hello there. Jest to moja obsesja, niestety, nie chcę ją jej zbytnio bić. <clears throat> Więc może lepiej odpuśćmy. O, tu jest Jane na przykład. Okej. No nie, tutaj to my nie mamy jak dać tego nawet, niestety. Jest to cienkie. O, koleżanka się zbambuzlowała, proszę bardzo. No a, to ona wzięła tą mapę w takim razie. Okej, okej. Ale almost sure, guys. <clears throat> Dobra, tam się tepniemy zaraz. Okej. Did you forget? No ona raczej umrze, przykro mi, ale... Ale sorry, no. Też tego, koleżanko? <clears throat> Sorry. Jest jak jest, mordeczko, no nie wiem, no. <clears throat> Nie będę specjalnie się nie wieszał, no.
Genetic material ready for transport.
Okej, ewidentnie nie chcemy tutaj, bo tutaj są dwa rezonansy bólu, więc tego nie chcemy. No sorry. Kiwnę ci głową, że nie. Zrobię trzysta sześćdziesiąt i cię powieszę, no. <laughs> Po prostu. Jest jak jest, koleżanko, sorki. Dobra, poprzeglądajmy sobie, co my tutaj mamy. O, hello. Dobrze, dobrze, nie szkodzi, możemy tam pójść jak najbardziej. Oj, nie mogę się tepnąć drugi raz, czy się zobaczyć? Kurczę, why? O, to było tam, nie? Tutaj jest zniszczona kamera, dobra, dobra. Skopno, żeby się zregresowało jednak. Wiadomo, jak to jest. Regresik fajnie byłoby. O, słyszałem to, to tak. <clears throat> Skopiemy to. Skopiemy to. Postawię to może gdzieś tak wyżej właśnie, na przykład o. O, hello there. Koleżanko. Hello there. Gdzie koleżanka może być, co? Okej. Ewidentnie tam się tepniemy, to jest pewne. Ma. Nie wiem, dlaczego zawsze jest lag po uderzeniu, to jest interesujące, moi drodzy. Dlaczego tak jest? O, siema. Ej, no halo. To jest kinda bullshit niestety. Że to ma taki ręczek i ma, ale cóż. Gdzie te ślady są, co? Nie wiem, no nie mam pojęcia, gdzie są te ślady. Prawda nie ukrywam, że nie wiem, gdzie są te ślady. Gdzie one dochodzą. Potepamy się troszeczkę. Okej, no nie wiem, gdzie oni są. Trzeba chyba po prostu lecieć i tyle. <clears throat> No dobra. Tam jest ciągle gen stegowany. Tam też. Tam na pe- o, jest, tam widziałem. I saw. I saw, I saw. Tu musimy postawić ewidentnie tego kamerkę sobie gdzieś, tylko gdzie? Myślę, że tu jest najlepszy pomysł, I M O. No i ładnie mamy tutaj obszar genowy, tak wiecie. Clearowany, tylko tu jedna kamerka mi już zniknęła, niedobrze. Oj, nie mogę postawić. Tutaj, dzięki. Dobra, tam są ciągle dwie, dzięki, siema. Koleżanko, no to jest takie prześladowanie. Oj, wybaczcie, muszę się ustawić. Widziałem ją jak coś, także chill. Mink chilling. Jest to obsesja, ale już no nie będę się pierdzielił w tańcu, nie? Jakby no życie. Jest jak jest, no. Save the best for last może nie odda teraz, ale mnie to jakoś interesuje. No niezbyt. Tu nie ma palety, koleżanko, nie ma nic. Plus jest rezonans bólu zaraz. Plus jest jolcik na dwa aż generatory całkiem solidnie. I jeszcze jolt.
Integrity, seventy percent.
Dzięki. Okej, czy tam coś w trawie piszczy? Nie. Tam coś w trawie piszczy? Nie, trawie. W trawie nic nie piszczy. Okej, tutaj jest zniszczony, także go jak najbardziej naprawimy sobie. Słyszałem to, ale daj mi chwilę. Daj mi chwileczkę. O, hello there. Tutaj genik się zablokował, tak? O, ta Jill jeszcze ani razu nie została przez nas powalona. Myślę, że w końcu jest to ten czas, gdzie może się to nam uda. O, no tylko widzicie, ja właśnie moja orientacja na tej mapie jest taka, że nie jest w ogóle.
A ty szmato, taka jesteś, tak? Okej, okej. Copy that, James. Koleżanka sobie wisi i tak ciągle, więc jakby troszkę doesn't matter. Nie trafiliśmy jej, naprawdę? Mogę wizję na nią sobie zrobić? Okej, koleżanka ewidentnie zniknęła nam z pola. Ja nie wiem, czy oni się tam leczą, czy co robią, nie mam pojęcia. I'm not gonna lie. I'm not gonna lie. Ale tu jest dobry, dobry ten, ten. O, jest, tam. Hello. Okej, nałożyliśmy. Może przejdą tutaj akurat, to byłoby miło. Trzeba poczekać chwilę i zobaczyć, wiecie? O! <clears throat> Hello. Dobra. Z tego głównego coś zobaczymy? Nie, może z tego tutaj. Miałem na myśli tego, ale... No tam widzę ją, halo. O dobra. Gdzieś ją widzimy także. Siemano kolano. Wejdź do szaka, proszę. Dziękuję. Dobra. O, tam czai się, no. <clears throat> To nie jest głupi gracz, moi drodzy. To nie jest głupi gracz. Aha, ale gdzie ona się czai, to nie wiem. Widzicie, ona jest bogiem tej gry najwidoczniej. Koleżanka jest bogiem giereczki po prostu i tyle. Dobra, tak zróbmy sobie. Patrzmy na te generatory. Tutaj ktoś kręci? Nie, to jest po prostu zniszczone. Okej, spoko. I don't mind. O, widziałem tam. Tam jest Kate, dobra. Gdzie ona będzie biegła? Nie wiem, nie mam pojęcia w sumie. Tu w szaku, tutaj nic nie chyba, jo. Okej. Ta ciągle zniszczona. W R sześć gramy, moi drodzy, tak naprawdę. To jest Rainbow Six. Okej. Musimy dać na pewno tutaj jedną. Jak chcemy jeszcze coś może tutaj zrobić. Nie wiem, czy jej nie ma w szafce. Zaraz sprawdzimy szafki chyba, szczerze mówiąc. Ale chyba nie ma w szafce. No. Czemu zawsze jest lag? Widzicie to? Jest to denerwujące, bo nie wiem, dlaczego ten lag występuje, ale okej. Ale nie wnikam. Okej, zostało nam trzy... Nie, to tutaj jeszcze ten... O, siema. To jest głupie, że tak precyzyjnie trzeba, moi drodzy, właśnie te... A tu jest kolejna koleżanka, co ty myślisz? Siema. Hello, you didn't expect. O? I guess so. Oj, to był dosłownie misklik, moi drodzy. A, okej, spoko. Wiem, że tu jest raczej druga koleżanka gdzieś, Kate. Właśnie, Kate, siemanko.
To zniszczymy, nie ma co. Hop. Dziękuję. Zobaczcie za Facebooka, pikami, zapominam wyciszyć na odcineczek. Dobra, nice, mamy ją w tym. Slipstreamie, zawsze coś. Weźmy ją, obejdźmy może jakoś tak, wiecie? O! Actually ona jest tutaj. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. No dobra, mamy ją i tak. A zap- ja przecież zapominam, że ja to mam, ty dosłownie, czaicie bazę? I forgot. Hop. Dobra, połowę haków będziemy mieli chyba, no. Jill bardzo ładnie nas ogrywała, trzeba jej to przyznać ogólnie. Bardzo ładnie gra. <clears throat> Ale miejmy na uwadze to, że gram z killerem, którym nie potrafię, także... Że też jest to taka kwestia troszeczkę, nie ma co ukrywać raczej, bez przesady. Gratki dla niej, ale no I don't know how to play, także też, też jest to podwójny problem. Double problem, double trouble. Okej, a więc, no tu wizji nie mam totalnie niestety na drugą bramę. Jest to taki problem. Koleżanko, nie kampię cię, tylko po prostu idę sobie do drugiej bramy, ale że akurat tu przechodzę, to wiesz, o co chodzi, nie? Okej, hello. Kolego, wiesz, jak to się skończy? Niedobrze. O, nie mogę użyć prawego, what the fuck. Okej, okej. Okej, siemano. Siema, siema, o tej porze każdy wypić może. Okej, mamy ją. On ma Iron Willa, to dlatego może też jej nie słyszałem często. Widzicie, o, koleżanka chyba ucieknie. Bo koleżanka chyba drugiego gate'a. Tia. No to mamy, moi drodzy, trzy kile. Jill, która na koniec została trochę niemiło ze strony yy, tej yy, Claudette. Ale no ogólnie co ja wam mogę powiedzieć? No, yy, początek, to jest ogólnie build raczej taki pod yy, się addon pod początkowe dymy. Czyli myślę, że fajnie po prostu jest grać najzwyczajniej na świecie pod y, Lethal Pusha. Jakieś takie perki na wizję na sam początek, żeby po prostu zrobić dym naszymi teleportami, ponieważ E M P są zablokowane na trzydzieści sekund dłużej. Nie zrobiłem tego i bardzo dobrze, bo to po prostu, wiecie, sprawdzić było trzeba. Nie było źle, coś tam zrobiliście na początek przez to, ale myślę, że drugi addon jest spoko. Także no, tyle. Uważam, że jest dość yy, słaby. A, nie wziąłem? A, archiwa, no unlucky. Myślę, że taki jakiś C-tier albo coś takiego. No i co? No i tyle, moi drodzy. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, pamiętajcie jeszcze raz o lajkanie się, o subskrypcji. Komentarz, co sądzicie o killerze i w ogóle czy wam się nim dobrze gra w miarę. A ja się z wami żegnam, także widzimy się już jutro w kolejnym odcinku z czegoś innego. Trzymajcie się, do następnego i papa. Pa.